Witajcie! Rzeka Eufrat to duży, międzynarodowy szlak wodny biegnący przez Turcję, Syrię i Irak. Jak napisano w Biblii, gdy w Eufracie wyschnie woda, nadejdzie czas ważnych wydarzeń, w tym drugiego przyjścia Jezusa Chrystusa. Eufrat i Tygrys przepływają przez Syrię i Irak, po czym wpadają do Zatoki Perskiej. Przez tysiąclecia dzięki tym dwóm rzekom w Mezopotamii istniały dogodne warunki dla rozwoju rolnictwa, a także dużych miast, zalążków starożytnych cywilizacji. Według dzisiejszych raportów obie rzeki mogą wyschnąć przed 2040 rokiem, ponieważ obniża się poziom wody, a w wyniku zmian klimatycznych występują susze. Dzięki zdjęciom satelitarnym NASA możemy zobaczyć, że w ciągu dekady ubyło 144 km sześcienne dorzeczy Tygrysu i Eufratu, a woda dalej wysycha. Natomiast w dzisiejszym filmie dowiecie się o niesamowitych i tajemniczych rzeczach znalezionych w korytach różnych rzek, gdy poziom wody się obniżył. We wrześniu 1944 roku w pobliżu Prachowa w wąwozie Dunaju zatopiono około 200 niemieckich okrętów wojennych. Na rozkaz dowódcy floty żołnierze celowo zatopili statki, aby uciec przed napierającą Armią Czerwoną i tym samym zablokować przejście przez Dunaj. Obecnie wiele statków z II wojny światowej znajduje się w muzeach, ale część z nich pozostała na dnie rzeki. Latem 2022 roku odnotowano rekordowo niski poziom wody Wielkiego Dunaju, przez co rzeka odsłoniła statki wojskowe zatopione w 1944 roku. Po dziś dzień miejsce to pozostaje niebezpieczne, ponieważ wraz z zatopionymi statkami na dno poszło wiele ładunków wybuchowych. Wśród lokalnej społeczności budzi to poważny niepokój. Aktualnie władze Serbii planują usunąć wraki i zabezpieczyć materiały wybuchowe w tym niebezpiecznym odcinku. W okresie ekstremalnych upałów w Hiszpanii poziom wody w jednym ze zbiorników znacznie się obniżył. Jak się okazało, pod wodą ukryte były starożytne ruiny rzymskiego obozu, które teraz może zobaczyć cały świat. Na obóz natknął się po raz pierwszy hiszpański archeolog w 1920 roku. W czasach Cesarstwa Rzymskiego prowadził wykopaliska na tym terenie od ponad 20 lat. Władze państwa zdecydowały jednak, że powstanie tu zbiornik wodny, przez co starożytny rzymski obóz został całkowicie zalany. Pozostałości opuszczonego obozu znalazły się pod wodą po utworzeniu zbiornika As Conchas w 1949 roku. Teraz archeolodzy mogą wznowić badanie starożytnych budowli i poszukiwania cennych artefaktów. W okresie swojej świetności Akis Kerkenis posiadał liczne koszary, dwa spichlerze, szpital i świątynię. Kompleks, który mógł pomieścić do 600 rzymskich legionistów, oferował łaźnie termalne wykorzystujące naturalne gorące źródła tego regionu. Podczas gorących kąpieli żołnierze składali nawet ofiary o znaczeniu duchowym.
Głowa z brązu cesarza Hadriana, która obecnie znajduje się w Muzeum Brytyjskim. W 1834 roku została znaleziona w Londynie, w Tamizie. Hadrian z dynastii Antoniów był cesarzem Wielkiego Cesarstwa Rzymskiego w latach 117-138. Hadrian jest uważany za trzeciego z pięciu dobrych cesarzy. Był utalentowanym dowódcą wojskowym, podróżnikiem i koneserem sztuki. Dzięki cesarzowi w Wielkiej Brytanii powstał wał Hadriana, który miał pomóc powstrzymać najazdy Piktów i Brygantów z północy. Po wizycie Hadriana i wybudowaniu wału na cześć cesarza powstał posąg z brązu. Do naszych czasów przetrwała tylko jego głowa, odnaleziona w Tamizie. Artefakt wyłowiono już uszkodzony. Po lewej stronie głowy powstała spora dziura. Zniszczeniu uległy również źrenice. Sama głowa wygląda, jakby została odcięta od głównej części posągu. Mimo to znalezisko ma bardzo dużą wartość. W czasach starożytnych ludzie wierzyli we wróżby pochodzące od gwiazd i sił natury. Teraz bardziej polegamy na nauce, niemniej jednak kamienie głodu do dziś są wskaźnikiem ekstremalnej suszy. Kamienie głodu to swojego rodzaju wiadomości z przeszłości. Pozostawione na kamieniach napisy mogą mieć zarówno kilkadziesiąt, jak i setki lat, ale łączy je to, że wyłaniają się z wody w okresach silnej suszy. Susza zawsze ma negatywny wpływ na plony, zdrowie zwierząt hodowlanych i transport. Regiony europejskie były bardzo zależne od poziomu wód, w związku z czym susza w minionych stuleciach zawsze oznaczała głód. Właśnie z tego powodu ludzie zostawiali ostrzegawcze napisy na skałach, aby ich potomkowie mogli się przygotować na nadchodzący trudny okres. Niektóre z takich napisów brzmiały w następujący sposób. 1947 rok głodu, 1417 woda w rzece prawie zniknęła, a także inne. W 2022 roku w Europie lato było bardzo gorące, a poziom wody w rzekach zaczął gwałtownie spadać. Z wody znów wyłoniły się kamienie głodu. Najbardziej dotknięte suszą były Łaba i Ren płynące przez Czechy i Niemcy. Wzdłuż tych rzek odsłoniło się najwięcej niepokojących zapisów na skałach. Podczas dotkliwej suszy we Włoszech odkryto bardzo cenne znalezisko archeologiczne – most wybudowany za panowania Nerona. W 53 roku naszej ery Neron został piątym cesarzem Rzymu jako szesnastolatek, a jego panowanie trwało 14 lat. Był uważany za okrutnego władcę, ale dzięki niemu powstały liczne nowe budowle, a cesarstwo rzymskie odniosło wiele zwycięstw. Naukowcy nie są przekonani, czy most faktycznie został zbudowany na polecenie Nerona. Być może powstał jeszcze przed jego panowaniem, a za czasów młodego cesarza został zrekonstruowany. Nie wpływa to jednak na wartość znaleziska. W czasach panowania piątego cesarza to właśnie na tym moście odbywały się parady i uroczystości wojskowe, a wiele znanych osobistości przekraczało rzekę właśnie w tym miejscu. Teraz w okresie suszy miejscowi i turyści mogą podziwiać dziedzictwo historyczne z I wieku naszej ery.
Irak jest jednym z krajów, dla których okres suszy oznacza prawdziwą katastrofę. Dlatego, aby przeciwdziałać skutkom upałów, władze podjęły decyzję o pobieraniu wody ze zbiornika w Mosulu. W związku z tym poziom wody znacznie się obniżył, a w 2018 roku na tym terenie odkryto ruiny starożytnego miasta. Archeolodzy natychmiast przyjechali na miejsce, aby rozpocząć wykopaliska. Okazało się, że zniszczone budynki były częścią miasta Zakiku. Znalezione budynki powstały ponad 3400 lat temu. Ponieważ miasto jest ukryte pod wodą, a zbiornik okresowo się napełnia, archeolodzy są zmuszeni do prowadzenia badań tylko podczas suszy. Aby chronić ruiny przed niszczącym działaniem wody, naukowcy pokrywają je plastikową kopułą. Podczas wykopalisk znaleziono wiele artefaktów, w tym naczynia z lokalnymi ornamentami i tabliczki z napisami, m.in. w języku akadyjskim. Dzięki tym odkryciom mogliśmy dowiedzieć się więcej o starożytnym państwie Mittani oraz jego mieszkańcach. Wyjątkowo upalne lato w 2022 roku dało się we znaki również we Włoszech. Poziom wody w rzece Pad obniżył się katastrofalnie. Na osuszonym dnie miejscowi rybacy odkryli najprawdziwszą bombę o wadze 450 kg, która została zatopiona podczas II wojny światowej. Władze podjęły decyzję o natychmiastowej ewakuacji 3000 osób z pobliskich osad i rozbrojeniu bomby. Podczas operacji zamknięto przestrzeń powietrzną nad całym obszarem. Transport lądowy został wstrzymany. Znaleziona bomba została rozbrojona i przewieziona do jednego z kamieniołomów, gdzie została zdetonowana. Bomba z rzeki Pad to tylko przykład jeden z wielu. Istnieje wiele takich bomb podwodnych i stanowią realne zagrożenie. Podczas suszy w 2022 roku ucierpiała nie tylko Europa, ale także kilka stanów Ameryki. Rekordowo wysoka temperatura powietrza w Teksasie spowodowała znaczne spłycenie rzeki Paluxy. Poziom wody stał się krytycznie niski. Dopiero w okresie suszy odkryto ślady dziwnych stworzeń, które wcześniej były ukryte pod powierzchnią wody. Analizując to odkrycie, naukowcy doszli do wniosku, że muszą to być ślady dinozaurów, które żyły ponad 100 milionów lat temu. Nie były to pierwsze pozostałości po wymarłych stworzeniach znalezione w parku stanowym Dinosaur Valley, ale to odkrycie było naprawdę nieoczekiwane. Okazuje się, że ślady należały do wielu różnych dinozaurów, w tym mięsożernego gada Akrokantozaura, który żył we wczesnej kredzie. W parku znaleziono również ślady innego rodzaju dinozaura. To zwierzę było naprawdę gigantyczne, osiągało 18 metrów wzrostu i ważyło około 44 ton. Na terenie całego parku można znaleźć wiele śladów dinozaurów, ale niestety wkrótce zatrą się całkowicie i znikną z powierzchni ziemi.
Mieszkaniec Luizjany Patrick Ford był pasjonatem poszukiwania artefaktów w rzece Mississippi. 2 października 2022 roku zdecydował się na spacer po płytkich obszarach koryta rzecznego. Mężczyzna z daleka zauważył duży, dziwny obiekt i postanowił sprawdzić go z bliska. Wyobraźcie sobie jego zdumienie, gdy odkrył wrak dużego XIX-wiecznego statku handlowego. Patrick Ford skontaktował się z ekspertami i opowiedział o swoim odkryciu. Wiadomość zainteresowała znanego archeologa ze stanu Mississippi, Chipa McJimseya. Chip wyjaśnił, że znalezisko to wrak statku o nazwie Brookhill, który służył jako nocny prom. Statek został zbudowany w 1896 roku. Podczas sztormu w 1915 zatonął. Tygrys i Eufrat w starożytności były potężnymi rzekami. Ziemie w dolinie tych dwóch rzek były niezwykle żyzne i to właśnie w tym miejscu znajdowała się kolebka ludzkiej cywilizacji – Mezopotamia. Dzięki swojemu korzystnemu położeniu ten starożytny region szybko się rozwijał. Ludzie przestali prowadzić koczowniczy tryb życia, zaczęli zajmować się hodowlą bydła i rolnictwem. Nieco później pojawiło się pismo, przemyślana architektura, a nawet władza. Powoli zaczęły powstawać prawdziwe miasta. Obecnie na terytorium Mezopotamii znajduje się Irak, północno-wschodnia Syria, peryferie Turcji i Iran. Niestety niegdyś potężne, szerokie rzeki Tygrys i Eufrat stopniowo zaczynają wysychać. W miejscu, gdzie wcześniej istniał wypełniony po brzegi basen, dziś mamy tylko cienką linię. Susza z 2022 roku była przyczyną krytycznie niskiego poziomu w rzekach, a jeśli ten trend będzie się utrzymywał, to w 2040 roku być może całkowicie wyschną. Trudno w to uwierzyć, taka wizja wydaje się być bardzo smutną, ponieważ właśnie te dwie rzeki dały w starożytności początek największej cywilizacji. W XVII wieku w Europie ludzie wierzyli w czary i bali się czarownic. Panowało ogólne przekonanie, że w każdym pokoleniu żyje co najmniej jedna osoba, która ma związek z siłami ciemności i jest zdolna wywołać totalne spustoszenie. Z tego powodu ludzie zaczęli chronić się przed czarami za pomocą butelki wiedźmy. Butelki wiedźm sprawiają wrażenie prostych amuletów, ale ich zawartość nie była już tak nieszkodliwa. Na przykład wewnątrz butelki wiedźmy znalezionej w ścianach starego pubu w Anglii znajdowała się mieszanka ludzkiej krwi, moczu oraz zębów. Niedawno na wyschniętym odcinku rzeki Mississippi mężczyzna szukający przedmiotów pozostawionych w czasie II wojny światowej przypadkowo znalazł jedną z takich butelek. Postanowił zbadać jej zawartość i okazało się, że w środku jest dziwny płyn, ludzkie włosy, ząb oraz małe owady. Kiedy pokazał swoje znalezisko w domu, jego rodzina stanowczo poprosiła go o odniesienie butelki w dokładnie to samo miejsce, z którego ją przyniósł. I to wszystko na dziś, moi drodzy. Jeżeli ten film okazał się dla Was interesujący, zostawcie polubienie, a także komentarz pod spodem. Do zobaczenia wkrótce.